Kandydaci Prawej i Solidarnej, którzy dostali się do ratusza, wśród nich poseł Jerzy Materna, który na swoje barki wziął trudy kampanii wyborczej.
Będziemy się starali w Radzie, do Rady Grażyny Jaskólskiej.
Po 6 tygodniach ciężkiej pracy może mówić o historycznym sukcesie.
Proszę o dwa, trzy zdania. Naprawdę uzyskaliśmy piękny wynik i oczywiście zawsze można mówić więcej. Ja mówiłem, że dla nas będzie sukcesem, jak będzie 6 mandatów, 7 to już w ogóle wspaniale.
Prawa i Solidarna Jacka Budzińskiego w ratuszu będzie występować pod nazwą partii. Jak słyszymy od działaczy, to uzasadniona decyzja, ponieważ każdy z nich jest członkiem Prawa i Sprawiedliwości.
Absolutną, ale także absolutną odpowiedzialność za to, co robią. I będziemy po prostu rozliczać prezydenta Kubickiego z realizacji ma kolosalna pomoc pana posła Jerzego Materny, któremu
Radni Prawa i Sprawiedliwości zapowiadają, że w ratuszu będą konstruktywną opozycją. Będą patrzeć władzy na ręce.
Mamy dwóch radnych, tam było naprawdę napięcie.
Liczą też, że komisja rewizyjna przypadnie właśnie radnym Prawa i Sprawiedliwości.
Względu na demografię.
wszystkie korzystne uchwały przedstawione przez prezydenta Kubickiego, korzystne dla mieszkańców i dla Zielonej Góry, będziemy popierać. Natomiast te, które uważamy za szkodliwe, będziemy celnie punktować.
Kazimierz Łatwiński zapowiada, że Prawo i Sprawiedliwość, podobnie jak w minionej kadencji, będzie zgłaszać wiele swoich pomysłów i inicjatyw, które mają przełożyć się na lepsze życie mieszkańców.
Wzięli udział w wyborach i tym wszystkim, którzy głosowali. My chcemy inicjować projekty i chcemy kreować rzeczywistość i dlatego w odpowiedzi na brak miejsc pracy będziemy popierać budowę i inicjować budowę hal produkcyjnych pod wynajem. To jest nasza odpowiedź na mankamenty w tej dziedzinie.
Prawo i Sprawiedliwość jest również jedynym klubem w Radzie Miasta, w którym panów
To tyle na wstępie, oddaję po kolei tutaj pierwiastki.
Z naszej listy, dlatego że ich wytężona praca dobra, ale bez waszej pracy do
uzupełniają panie. W przypadku, gdy Wioleta Haręźlak zrezygnuje z mandatu radnej na rzecz funkcji wiceprezydenta miasta, to w ratuszu zostaną trzy panie: Eleonora Szymkowiak, Grażyna Jaskulska i Bożena Ronowicz.
Oczywiście, tak jest. Ale wiemy o tym, że trzeba tam dużo. Dziękuję bardzo.
W poprzedniej kadencji Rady również nasz klub procentowo był w największej ilości reprezentowany przez kobiety, bo 40% stanowiły panie.
Radni Prawa i Sprawiedliwości podziękowali również mieszkańcom za wsparcie w czasie kampanii i oczywiście za oddane na nich głosy.
Największa frekwencja, prawie ponad 50.
W piątek gościem programu Powiększenie będzie Jacek Budziński.
Miasta pokonaliśmy po raz pierwszy w historii Zielonej Góry Platformę Obywatelską.